Dzisiaj miałem montować, ale wyskoczyła mi taka nagła sprawa. Musiałem szybko jechać do Wrocławia. No i już jestem w domu, wróciliśmy i idę chyba spać. Powiem wam szczerze, że montowanie w nocy jest spoko, a jednak w dzień człowiek tak czuje się normalnie po prostu. Więc chyba sobie po prostu jutro zrobię cały dzień montażu. Nie ma co się męczyć w nocy, skoro jutro no miałem pod to też zarezerwowany dzień, nie? Najwyżej jutro zrobię dzień i nockę. Chyba tak jest git. Jadę dziś do dermatologa, jeszcze zanim zacznę montować. To montowanie coś nie spieszy mi się do niego, ale jakiegoś takiego bąbla mam od, nie wiem, paru miesięcy na nodze. Nie wiem, co on oznacza. Muszę to ogarnąć. I myślę sobie tak, że w sumie nie ma co was dłużej trzymać w niepewności. Premiera najnowszego kawałka ekipy pod tytułem Ekipa Chill odbędzie się jutro o 18:00. I jutro też, ale o 15:00 film u mnie na kanale. Będzie tam mały backstage też robienia chillu. <laughs> I to i piosenki, i też dosłownie <laughs> robienia chillu. Ale zobaczycie, o co chodzi. Chmura dorwała jakąś kość. Nie wiem, skąd ona ją wzięła. Tutaj, czy tutaj też coś kombinuje? A, to robaki. Robaki to drugie ulubione chmury, ale <laughs> tutaj rzeczywiście jakaś kość. Skąd ona wzięła taką kość? Chmurka. Zaraz mnie zobaczy. Jeszcze mnie nie widzi? Chmura, chodź. Dawaj. Twoja ulubiona piła. Ona uwielbia piłki, wszystkie. Ja sobie zrobiłem przerwę, bo no nie da się tak montować cały czas. Ale już jestem na dobrej drodze. Połowa filmu za mną. Ten filmik nie będzie taki długi jak ostatnio. To chyba w ogóle mówiłem już tu raz. Będzie troszkę krótszy. Ale i tak będzie zajebisty. Totalnie się nie chce montować, jak jest taka pogoda na zewnątrz, serio. Tak dlatego sobie dzisiaj to przedłużałem. Zacząłem gdzieś o 13 czy coś, a nie od samego ranka, jak mógłbym. No nie chcę się, w ogóle się nie chce, co nie.